Siemano, Szakal z tej strony. Wracam sobie tutaj spokojnie do domu po nocnych wojażach. Wieczornych, znaczy nie nocnych, bo to jeszcze wcześniej. Patrzę, a tu 0,83 łatka do Witchfire. No, że ja pierdzielę, no. Oh my father Maggie of God. Dobra, jedziemy. Poprawki błędne. Dużo nie ma, bo to jest ten, ale stałe ceny proroctw wież płaczu. Efekty doręczenia zadające obrażenia tylko odległym, bliskim wrogom nie usuwają teraz efektów elementarnych broni, gdy znajdują się poza pożądanym zasięgiem. Efekt męki, wszyscy mają mniej zdrowia, jest teraz poprawnie stosowany do wrogów Elite i Ascended. Stałe efekty dręczenia wrogów nie można odepchnąć ani ogłuszyć, umożliwiający zastosowanie efektów elementarnych z broni. Martyr teraz prawidłowo skaluje amunicję rezerwową w arsenalu. Naprawiono nieprawidłową aktywację Tormentu Alfa w obszarach nienaruszonych. Podpowiedzi dotyczące statystyk broni będą teraz prawidłowo informować, czy mają zastosowanie w aktualnie wyposażonej broni. Naprawiono rozpoczęcie pojedynku duelist na wzburzonych wrogach. Dodatkowe PSA. W wersji 0.8 dodaliśmy podstawowe wsparcie dla Rumble. Jest domyślnie wyłączony. Możesz go włączyć w opcję sterowanie kontroler. Tak, ktoś gra na kontrolerze. Chociaż ta gra podobno jest predestynowana do kontrolera przez te daszowanie i tak dalej, nie? <coughs> Także ten. Także tyle z informacji. Dzisiaj krótszy short, bo krótsze informacje, ale też warto, bo jest parę ważnych zmian. Kto gra, to wie. Nara, Szakal out.